szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawił się nowy album Sarsy. Wydawnictwo nosi tytuł Miało być jak w filmie. Ama za mikrofonem i zapraszam na recenzję. Według Spotify najnowszy album artystki zawiera siedemnaście utworów i trwa ponad pięćdziesiąt dwie minuty. Krążek promuje siedem singli. czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na kanale YouTube artystki pojawił się klip do kawałka Jak w filmie. jedenastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pojawił się drugi singiel i był nim utwór HAPI. Trzecią kompozycją promującą album Sarsy jest wydany dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kawałek Puch. Singiel numer cztery ukazał się dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i był to utwór Awantury, który drugiego kwietnia otrzymał teledysk. dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wokalistka podzieliła się ze słuchaczami kawałkiem Moje usta. dwudziestego szóstego wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego. W tym dniu na kanał YouTube Sarsy wrzucony został utwór Jupiter. Ostatnim póki co singlem jest kawałek Echo, który pojawił się trzynastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie jest to moje pierwsze spotkanie z muzyką Sarsy. Do takich utworów jak Ona nie jest mną, Naucz mnie czy Tęskno mi wracam bardzo często. W przypadku premiery albumu Miało być jak w filmie postanowiłam sprawdzić całe wydawnictwo artystki od pierwszej do ostatniej sekundy i muszę przyznać, że była to świetna decyzja. Muzycznie wokalistka zaprezentowała nam zjawiskowy album. Bardzo dobre połączenie utworów w pełni instrumentalnych oraz kompozycji, w których usłyszeć można również elektronikę. Sarsa w obu wariantach brzmi znakomicie i nie miałam wrażenia, że jakikolwiek z utworów jest słabszy od pozostałych. Krążka słucha się bardzo przyjemnie. Ten jest wypełniony niesamowicie klimatycznymi podkładami muzycznymi, które w połączeniu z wokalem Sarsy tworzą tak piękną mieszankę, że siedziałam i słuchałam całej płyty jak zahipnotyzowana przez trzy odsłuchy.
Każdy z nich minął mi z ekscytacją i zaciekawieniem. Teraz troszkę więcej powiem o głosie Sarsy. Brzmi on rewelacyjnie i słuchanie każdego kawałka z najnowszej płyty to ogromna przyjemność właśnie dzięki jej charakterystycznemu wokalowi. Artystka ma w swoim głosie coś takiego wyjątkowego i wspaniałego. Utwory, jakie znajdują się na najnowszej pozycji wydawniczej, są zaśpiewane tak, że mogę zamknąć oczy i pochłaniać kolejne słowa, które słyszę. Sarsa potrafi zaśpiewać delikatnie, ale jest w tym taka swego rodzaju moc i właśnie to połączenie powoduje, że miałam do czynienia z czymś znakomitym. Artystka świetnie dobrała również gości. I ci, którzy udzielili się wokalnie, i ci, którzy pomogli Sarsie w produkcji muzyki, spisali się wyśmienicie. Otrzymałam dzięki temu album zjawiskowy, z fantastyczną muzyką i niesamowitymi wokalami. Przyszła pora na wybór trzech najlepszych utworów z krążka Miało być jak w filmie. Najbardziej spodobały mi się takie kompozycje jak Puch, czyli jeden z singli promujących album Sarsy. Uwielbiam jego wpadający w głowę refren. Podkład muzyczny idealnie pasuje do wokalu artystki i wraz z nim tworzy naprawdę cudowną mieszankę. Gdy pierwszy raz usłyszałam tę kompozycję, od razu się w niej zakochałam. Wesoły Diabeł, czyli spokojniejszy kawałek, który zaczyna się fenomenalną melodią. Wyśmienicie słucha się jej w połączeniu z wokalem Sarsy. Artystka na początku śpiewa bardzo delikatnie i tym właśnie hipnotyzuje słuchacza. Mówi się trudno, czyli kawałek, w którym podkład muzyczny jest nieco szybszy, choć rozpoczyna się bardzo spokojnie. To kolejna kompozycja artystki, której refren potrafi zostać w głowie na długo po odsłuchu. Wiem, że po tej recenzji będę często do tego utworu wracać. Wyróżniłabym jeszcze takie kawałki jak Jak w filmie, Jupiter, oraz Echo. Sarsa stworzyła bardzo dobry album, przepełniony zjawiskowymi melodiami i jej jedynym w swoim rodzaju wspaniałym wokalem. Ja, jak zwykle, przesłuchiwałam album trzy razy i te odsłuchy minęły mi cudownie. Wiem, że powiększę swoją playlistę o kolejne kawałki z Sarsy z przyjemnością. Po najnowszej płycie artystki spodziewałam się klimatycznych podkładów muzycznych i nie zawiodłam się. Podsumowując, materiał, który znajduje się na krążku Miało być jak w filmie, to pozycja obowiązkowa dla wszystkich fanów artystki. Ja po przesłuchaniu tego albumu jestem zachwycona. Sarsa wydała fenomenalną płytę pełną wysokiej jakości muzyki. Jeżeli ktoś się jeszcze zastanawia, to polecam przesłuchać ten krążek. A wy słuchaliście najnowszego albumu Sarsy? Jakie są wasze odczucia? Napiszcie w komentarzu. A ja standardowo zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmów. Jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!